Cześć kochani! Dziś będzie po miejsku i po wiejsku zarazem. Po miejsku dlatego, że jadę do centrum Pampeluny, gdzie dziś obchodzi się ostatni dzień fiesty San Fermin, jest 14 lipca. A po wiejsku nie dlatego, że będziemy oglądać biegające po ulicach byki, a dlatego, że pojedziemy zobaczyć zawody w tradycyjnych baskijskich wiejskich sportach. Jak widzicie, mam na sobie strój dziwny. Jak to mówią, trzeba być w butach na weselu. Jak się jedzie do miasta w San Fermin, trzeba się ubrać po San Ferminowemu. Strój San Ferminowy to białe spodnie, biała koszulka, nie mam białej koszulki, ale mam bardzo zacną czerwoną. A obowiązkowo chusteczka na szyi. Nie będę puszczać kierownicy, żeby ją pokazać. Chusteczka na szyi, tą chustkę zakłada się 6 lipca, kiedy zaczynają się fiesty w samo południe, a ściągniemy ją dziś o 12 w nocy, kiedy fiesty się skończą. I do tego jeszcze w pasie czerwona przepaska. Nie będę jedyną osobą tak ubraną. Zaraz zobaczymy to wszystko na żywo. Jedziemy do miasta. To, co przed chwilą widzieliście, to była txalaparta, tradycyjny baskijski instrument, co jeszcze raz pokazuje, jak bardzo tutejsza kultura związana jest ze wsią. To były po prostu kłody drewna, na których gra się drewnianymi pałkami. A teraz udało nam się dotrzeć jakoś do ratusza. Z jego balkonu 6 lipca wystrzeliwana jest w samo południe rakietka, która rozpoczyna fiesty San Fermin. Zawodnicy przygotowują się już do zawodów. Sprawa jest poważna. Mamy dzisiaj Mistrzostwa Nawarry w podnoszeniu wozu oraz Mistrzostwa Nawarry w rąbaniu pni. Będzie również pokaz podnoszenia kamieni. W Hiszpanii istnieje stereotyp Baska, który pokazuje nam wielkiego, silnego chłopa, trochę grubiańskiego, trochę samotnika, osobę o wielkim sercu, ale przede wszystkim podkreślana jest właśnie siła Basków. Te dyscypliny, które to zobaczymy, to jest właśnie odwzorowanie tego wizerunku wiejskiego, baskijskiego życia. Mam miejscówę w pierwszej linii.
Gelditu ziren lehenengo sei sailkatuak eta lehenengo lotea moztuko dutenak.
Pierwsza dyscyplina polega na tym, żeby podnieść jeden koniec wozu, wóz waży 200 kg bagatelka, i obrócić nim wokół jego dyszla jak największą liczbę razy.
En el Campeonato Navarro por parejas de Aizkolaris, en el primer lote.
Y como decía, el trabajo a realizar, levantar el carro, intentar dar el mayor número de vueltas. Ahí veis 200 kilos de carro y ahí veis cómo ha comenzado José Manuel Pascual, primera vez que participa en este campeonato. Ahí veis cómo va, paso a paso. El juez atento. Acabará la prueba en el momento que toque. ¡Ay, ay, el juez! Alex Fernández joan den urteetan izan dugu hemen plaza honetan. Eta hortxe doa, ahí veis Alex. 75 kilos de peso corporal. Txikia baina gogorra dugu Alex Fernández eta hortxe, lehenengo itzuli erdia.
Apa!
Apa, Alex, venga! Hortxe sufritzen! Lehenengo itzulia, segi Alex! Hortxe jarraitzen du pauso honetan eta itzuli bat laurdena.
Kolejna dyscyplina, rąbanie pni. Trzeba przerąbać 6 pniaków w jak najkrótszym czasie.
Badirudi, aizkolariak prest ditugula. Eta hasi da txapelketa! Ahí veis, en primera posición, los grandes favoritos para la victoria en el día de hoy, Juanjo López e Iker Vicente. Bigarren postua dugu, parean bota dute, edo bota dituzte lanerdiak,
No jakby komuś było mało, to trzeba teraz te pniaki przerąbać jeszcze raz.
bigarren eta hirugarren postuan dauden bi bikoteak. Eta hortxe dugu txalo bero bat berarentzat. Jokin! Ikusten duzuen nola manejatzen duen 100 kiloko harri bola hau.
100 kilo kamyczka pan nam niesie.
Nekatu egin zaigu! <laughs> Venga, Jokin, animo! Ederra benetan!
To były właśnie Herri Kirolak, czyli baskijskie tradycyjne sporty. Widzieliśmy dzisiaj dwie dyscypliny i pokaz trzeciej, ale ich jest jeszcze więcej. Wszystkie wywodzą się w prostej linii z wiejskiego stylu życia, z wiejskich prac. Jest na przykład wyrzucanie w góry snopów siana. Jest podciąganie snopów siana na sznurku i jeszcze parę innych. Słuchajcie, jest super przyjemnie, powiedziałam, że jest połowa lipca. Jest jakieś 22 stopnie, ale niestety ja się muszę zbierać, bo jeśli kończy się San Fermin, to mnie się kończy urlop. I wypadałoby wałówę na jutro do pracy zrobić. Do zobaczenia następnym razem, cześć!